Bank Gospodarstwa Krajowego to unikatowy bank w sektorze bankowym. Naszą misją jest wspieranie zrównoważonego rozwoju społeczno-gospodarczego naszego kraju i z punktu widzenia dzisiejszego panelu dotyczącego dystrybucji środków unijnych, nasz bank jest niezwykle skuteczny. Ja tutaj bym podał przykład gwarancji, które od wielu lat wspólnie z sektorem bankowym wdrażamy. Gwarancje, które dzisiaj są oferowane przez nasz bank, są niezwykle atrakcyjne z uwagi na to, że łączą w sobie zarówno komponent gwarancyjny, ale również i komponent dotacyjny, czyli, czyli dopłatę do oprocentowania kredytu, czy częściowo spłacamy za przedsiębiorców kredyt. Mamy produkty dedykowane rolnikom, mamy produkty dedykowane przedsiębiorcom, mamy produkty dedykowane firmom innowacyjnym, efektywnym energetycznie, więc każdy przedsiębiorca, który myśli o tym, żeby skorzystać z kredytu obrotowego albo inwestycyjnego, może skorzystać z naszej oferty gwarancyjnej, która na pewno ułatwi mu dostęp właśnie do takiego kredytu. Gwarancje Banku Gospodarstwa Krajowego są niezwykle prostym i jednocześnie skutecznym instrumentem wsparcia polskich przedsiębiorców, który ułatwia im dostęp do finansowania. W zależności od tego, czy to są środki krajowe czy unijne, przedsiębiorca musi mieć świadomość tego, że musi spełnić pewne wymogi, musi wpisać się w kryteria kwalifikowalności, tak żebyśmy mogli uznać go jako przedsiębiorcę innowacyjnego, efektywnego energetycznie, czy realizującego właśnie projekt innowacyjny czy efektywny energetycznie. Dzisiaj nasze gwarancje są realizowane w różnych reżimach pomocowych, stąd też są różne wymogi związane z pomocą, czy to publiczną, czy z pomocą de minimis. Mamy też różne kwoty gwarancji. Gwarancja, o której dzisiaj mówiłem, czyli gwarancja Business Max Plus czy Ecomax, to jest aż dwa i pół miliona euro dla przedsiębiorcy na osiemdziesiąt procent za darmo. Bank Gospodarstwa Krajowego ma w swojej ofercie bardzo atrakcyjne instrumenty wsparcia. Tutaj chciałbym podkreślić rolę dwóch takich instrumentów realizowanych z funduszy europejskich dla nowoczesnej gospodarki. Jest to gwarancja Business Max Plus oraz gwarancja Ecomax. Są to obydwa instrumenty, które mają oprócz komponentu gwarancyjnego e, możliwy do uzyskania przez przedsiębiorców komponent dotacyjny, czyli albo spłacimy za przedsiębiorcę częściowo odsetki, albo część kapitału kredytu. I tutaj chciałbym podkreślić jeszcze bardzo prosty proces aplikowania o te gwarancje. My szacujemy, że z tych dwóch programów do polskich przedsiębiorców trafi aż pięć i pół miliarda złotych finansowania.